Hej, cześć, siemanko, dzisiaj pokażę Ci, jak w łatwy, szybki sposób możesz pobrać aplikację Messenger na swój komputer. Nie wiem, czemu chcesz pobrać tę aplikację Messenger, skoro trafiłeś na ten film, ale jeśli chcesz wiedzieć, jak ją pobrać, to już Ci pokazuję. Przy okazji zachęcam Cię po prostu do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, a jeśli masz chęć na więcej takich filmów, aha, no to już mówiłem o dzwoneczku, dobra, nieważne. Generalnie jeśli chcemy pobrać aplikację Messenger na nasz komputer, no to potrzebujemy do tego aplikacji BlueStack. Jest to bardzo fajna aplikacja, jest to taki emulator z rzeczy z sklepu Play, aplikacji ze sklepu Play, czyli za pomocą tej aplikacji będziemy mogli pobrać dowolną aplikację, którą można pobrać w sklepie Play na nasz komputer. Jeśli chcemy ją pobrać, to po prostu możecie ją sobie wygooglować, wpisując nazwę aplikacji BlueStack w Google, wybierając pierwszą opcję, potem wybrać oczywiście opcję pobierz, BlueStack. Aplikacja jest darmowa, proces instalacji i pobierania jest bardzo prosty. Tutaj wybieramy opcję instaluj, tak, tak. No i tu nam tworzy okienko się aktualnie z instalacją, także wybrać opcję instaluj. Ja już nie będę drugi raz aplikacji instalował, bo oczywiście jak widzieliście, mam już ją na komputerze. Jeszcze Wam tylko powiem, że po zainstalowaniu samej aplikacji wyskoczy Wam tam jeszcze opcja z zalogowaniem się na Wasze konto ze sklepu Play albo ewentualnie z zarejestrowania nowego konta. Możecie zarejestrować własne konto albo ewentualnie połączyć się z Waszym kontem ze sklepu Play, ewentualnie możecie założyć własne konto poprzez Facebooka bądź Gmaila, ale to już oczywiście jak wejdziecie w opcję załóż konto lub zaloguj się, to już sami tam zauważycie, jakie to jest proste. No ale dobra, wracając, jeśli mamy już te konto, mamy aplikację, wszystko jest git, to oczywiście ją odpalamy. Po wejściu w aplikację będziecie mieli taki oto interfejsik. Jak widzicie, on przypomina taki nawet w miarę interfejs z sklepu Play, no bo to jest sklep Play. No i tutaj, moi drodzy, jeśli chcemy znaleźć Messengera, no to oczywiście go wyszukujemy, tak? Wyszukujemy, wpisujemy słowo Messenger, no i szukamy Messengera, którego chcielibyśmy pobrać. Mamy tu różne aplikacje, mnie interesuje Messenger. Po kliknięciu w niego, jak widzicie, aktualnie mam opcję pobrania, a właściwie zainstalowania Messengera, także wybieram opcję zainstaluj. No i Messenger aktualnie rozpoczyna nam, czyli aplikacja BlueStack rozpoczyna nam pobieranie tego Messengera. W tym przypadku jest to już instalacja. No jak widzicie, aktualnie mamy już tego Messengera, mamy opcję otwórz, dodatkowo pojawiła mi się na pulpicie ikona z Messengerem. I tutaj, moi drodzy, możemy aktualnie wybrać opcję otwórz, po czym no, system nas poprosi oczywiście o zalogowanie się na nasze konto na Messengerze. Także tak oto, moi drodzy, to mniej więcej wygląda. Ikonę do Messengera macie na pulpicie, taką ikonę również macie w tym przypadku na tutaj aplikacji waszej BlueStack w zakładce Moje gry, więc jeśli byście chcieli ewentualnie wchodzić na waszą aplikację, to możecie również przez tą opcję tutaj wpisując, wybierając po prostu waszą aplikację z opcji Messenger.
No i moi drodzy, to byłoby tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Nie wiem, w jakim celu chcieliście tego Messengera mieć na komputerze, ale jeśli tak, to mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny i że w jakiś sposób zaoszczędził Wasz czas. Przy okazji zachęcam do łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeśli poszukacie gamingowego sprzętu lub klawiatur czy myszek, no to macie link do strony w opisie, tam macie porównywarkę cen, która porówna Wam wszystkie najtańsze oferty. Z mojej strony tyle, trzymajcie się, miłego dnia Wam, cześć, siemanko, cześć.